Siemanko, siemanko kochani, witam was na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj na sportowo, bo będzie piłka nożna. No i dzisiaj zaczniemy sobie od żonglerek. Więc co panowie, lecimy. Ogólnie jestem tu sam, panowie. <laughs> Chodzi o, wiecie, o <laughs> panów, którzy oglądają. <laughs> A więc jak najwięcej żonglerek i mam nadzieję, że mi się uda. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, że potrafię aż tyle, bo ja sam będę zadowolony. 11. Dobra, ja się muszę rozgrzać, bo to było... <laughs> To był taki start mój, no nie, bo dzisiaj jeszcze nie grałem w piłę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 19. Dobra. 19 żonglerek. No i próbuję teraz ten rekord pobić. A więc było 45 żonglerek. Chciałem 50, ale już piłka uciekła. A dzisiaj mam jeszcze zakwasy, bo wczoraj grałem około 2 godzin. Myślę, że nawet 3 godzin z kolegami i no dzisiaj są zakwasy. Dobra, przechodzimy co? Po prostu do kolejnego zadania. A kolejne zadanie to będzie po prostu jakiś ładny strzał na bramkę. No i dobra, próbujemy. Piłkę ustawię. Zobaczę, czy piłka jest. Jest w obiektywie. Dobra, pyk. Nawet mogę sobie tak dać. Ok. I lecimy. Worek jest obok. <laughs> Myślę, że nie będzie przeszkadzał. Dobra. Ojej. O nie. No strzał się nie udał. Ale teraz te żonglerki <laughs> podczas biegu były nawet niezłe. Piszcie w komentarzu. Dobra, ja muszę teraz piłkę zrobić tak, aby było widać. To samo miejsce obok worka. No i teraz się postaram jakoś ładnie dla was strzelić bramkę.
O nie! Teraz to nawet zaryłem. <laughs> Oj. Za bardzo podkręcam. Zawsze tu tam za bardzo podkręciłem i ona nie wpadła. A tutaj nie wiem, czemu mi się ten strzał nie udaje. Muszę do niego podejść bardziej precyzyjnie. No i odpowiedzialnie. Może ten jednak worek wezmę, bo chyba ten worek mnie trochę stresuje, a nie chcę tego. Dobra, lecimy. Aj, poprzeczka. No i dobitka się skończyła tym, że piłka wypadła poza boisko. Muszę po nią iść. Zostawiam sprzęt i zaraz do was wracam. Okej, dobra, ja już jestem, mam piłkę. Jest to przedostatnia próba mojego strzału ładnego na bramkę. No tak w bok, w bok. Tak ładnie leciała. Ładnie, ładnie leciała. Było dobrze. I teraz ostatnia próba. Ostatnia próba. Dobra, widzicie piłkę i lecimy z tym. Lecimy z pięknym golem. Cristiano Ronaldo. Aj, przy słupku. Dobra, a teraz zmieniam już pozycję kamery. Idziemy. Taka jest właśnie bramka. <laughs> Zmieniamy i teraz bardziej będę strzelał ze środka. A co najmniej stąd. I muszę teraz kamerę ustawić tak. Dobra. No dobra, lecimy, lecimy panowie. Teraz też ładna bramka, ale tym razem muszę strzelać mocniej. Oj, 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 trochę przesadziłem. Przesadziłem z tym za wysoko. Użyłem więcej siły, ale za wysoko. Dobra. Oj. Ale gdybym bardziej, bardziej podkręcił.
Ja tą formę, panowie, miałem i panie. <laughs> Miałem formę, ale spadła. Spadła. Jak teraz takie coś nie trafiam. Wow. Trzeba poćwiczyć. I dlatego na moim kanale od dzisiaj będzie kilka filmów właśnie tutaj z boiska. Będę strzelał, będę robił różne triki, różne filmy. A od poniedziałku te filmy będą o wiele lepsze, bo z kamerzystą. Dobra, strzelamy. I panowie, teraz i panie oczywiście, <laughs> musimy ładnie, ładnie strzelić. Ja. Po co ja ją tak brałem do góry? Kolejna próba. A wiecie co? Spróbuję z prawej nogi. Oj, sam środek. Okej, dobra, słuchajcie. Teraz, żeby was nie zanudzić, no to teraz strzały ze środka. Teraz będę walił ze środka. Muszę ustawić tak dobrze, żeby było żebyście widzieli. Piłka jest na środku. No i spoko. I ze środka walę na bramę. Ajajaj, tak trochę na bok poleciała. Dobra. Kolejna próba.
Ok. Przechodzimy do kolejnej. Wow, do kolejnej edycji na tym pierwszym filmie na moim kanale z piłki nożnej. Grosik na szczęście był. Nie podnoszę. Ok, teraz muszę z rzutu karnego. Tylko ten rzut karny będzie z linii, dlatego że ta kropka jest za blisko bramki. No i zawsze tutaj jak grałem z kimś, to zawsze uderzaliśmy z tej linii, bo ta kropka jest za blisko po prostu. Dobra. Okej, ja będę walił z prawej, żeby wam po prostu bramki nie zasłaniać. Aj, sam środek. <laughs> Ładne triki, ale trzeba strzelać. <laughs> No i znowu sam środek. Spróbuję z lewej. Trzeba spróbować teraz z lewej nogi. Mam nadzieję, że z lewej będzie ładniej. No. Jest lepiej. Wiecie, o co chodzi? Muszę się rozgrzać, no nie, bo wczoraj grałem. No a dzisiaj mam też zakwasy i trochę tak średnio, średnio idzie. Oj. Ależ to wyszło. <laughs> Pięknie to wyszło. Mam nadzieję, że podobało wam się. <laughs> Dobra. Walę ostatni raz i przechodzimy do kolejnej rzeczy. Aj, po dole. Po dole to zrobił. Wow.
Zdejmę sobie czapkę, bo teraz jest... Teraz będzie takie coś. Ile razy odbiję główką piłkę. Dobra, lecimy z tym. Ja już jestem zmęczony, ale to dlatego, że dawno nie ćwiczyłem. Aj, 3 razy tylko. 9. Pięknie. 11. I ostatnia próba, aby przebić 11 i zrobić jeszcze więcej. Aj. Spróbuję jeszcze raz. A mnie wykręca do tyłu. <laughs> Aj, 3. Kurde, poczekajcie. Jest. Mamy to, mamy 14. Mam nadzieję, że na kamerze dobrze to było, kochani, widać. I teraz strzały będą tutaj z rogu. O, tutaj stąd. I walę stąd. Czekajcie, kamerę ustawię, żeby było dobrze. <laughs> Dobra. Okej, lecę. Jak? No nie. Nie wiesz. Była poprzeczka, ale strzał ładny. Naprawdę ta piłka mogła wpaść, gdyby leciała niżej. No, taka troszeczkę podkręcona, ale bardziej w środek. Teraz będzie kolejna Nie kolejna, tylko kolejne wyzwanie. Kolejne wyzwanie to strzał z woleja. Mam nadzieję, że mi się uda. Ale zanim przejdziemy do strzału z woleja, strzelę jeszcze raz ze środka, bo mam taki fajny efekt w telefonie, że jak jest daleko, bo można nie widać, może nie widać będzie. Zrobię właśnie takie zbliżenie na bramkę, bo nie wiem, czy wtedy widzieliście. O, ja sobie mam tutaj na środku piłkę i stąd strzelę. No to już lepiej widać, no nie? Jeszcze sobie zbliżymy to, żeby było lepiej, odpowiednio. No i można strzelać. No tak w bok, w bok. Pięknie. Pięknie zmieściłem ją w róg bramki. Pięknie. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba dzisiejszy filmik. I sorki, że tak ja chodzę z kamerą, ale kamerzysta pojechał, drugi kamerzysta jest w domu, nie chce mu się wychodzić. Nie wiem, co w ogóle jest z nim. No bo powinien wyjść, powinien tu być. No, a powiedział, że mu się nie chce, no i muszę sam nagrywać. Okej. No to przechodzimy teraz do tego wyzwania wolej. <laughs> Z woleja. <laughs> Mam nadzieję, że piłka nie wypadnie poza boisko i że znowu nie będę musiał iść. Dobra, lecimy. Aj, bomba poszła, ale ponad bramkę. I jest! Ale piłka leciała z dobitki. Powoli, ale trafiłem. <laughs> Ajajaj. Nie wyszło. Mordki, wracam do piłki nożnej. Aj! Sam róg bramki. No to teraz jeszcze chyba z dwa razy woleję i kolejne ostatnie wyzwanie już będzie. Aj. Sam środek.
Ostatnie wyzwanie. Ostatnie wyzwanie to będzie właśnie rzut wolny. No ja sobie wybiorę pozycję. Pozycję wezmę tak, tutaj na bok, żebyście widzieli. Oczywiście sobie sprawdzę, czy wszystko widać. A jak zbliżę tak, no będzie ładnie. Pięknie, wróg bramki. Pięknie. Wow. Ha. Ale teraz się popisałem talentem. Talent! Pium, pium. <laughs> Dobra, kochani, ostatni strzał i będzie to koniec dzisiejszego odcinka z piłką nożną. A jutro albo jeszcze później może być kolejny. Zobaczymy. Oj. Chyba na koniec już wiecie. Odpuściłem. Odpuściłem bardzo. No ale jeżeli wam się podobają filmy z piłki nożnej, no to piszcie w komentarzach, a na pewno będą te filmy z piłki nożnej na kanale. No bo jakby chcę wrócić do piłki nożnej, no wróciłem, ale chcę ćwiczyć, chcę jakby kształtować to na ile mogę, a mogę naprawdę na wiele, bo wiem, że jakiś tam talent piłkarski mam, a nie jakiś tam, a na pewno duży. Tylko po prostu forma musi wrócić, a teraz będę wkręcał. Spróbuję tak na koniec wkręcić z rogu do bramki. Zobaczymy, czy wpadnie. Dobra, ustawimy sobie. O Jezu. Dobra, słuchajcie, bo tutaj już młodzi idą. Idą chyba, ale nie idą na boisko. Jeszcze raz spróbuję wkręcić.
Wkręciłem <laughs> na drugi róg. <laughs> Dobra, kochani. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu, naprawdę. Chociaż mam jeszcze takie coś, żebym sobie spróbował z lewej wkręcić. Tutaj, z tej strony. Dobra, spróbuję z tej strony jeszcze. Bo nie chcę tak, wiecie, kończyć odcinka bez wkręcenia, bez spróbowania wkręcenia z tej drugiej strony. Jak? Nie! Nie wierzę, nie wyszło. Dobra, widzimy się w kolejnym filmie. Siema.